I cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mound&Balde Warband. Tu mamy zagrajmy. Czytaj. <clears throat> Przepraszam was, że nie było ostatnio filmików, ale mam chwilowe problemy, ponieważ trochę mam katar i dlatego są problemy. No ale dobrze. Znaczy my skończyliśmy, bo już dawno nie pamiętam. To mam broń jakąś. Informacje. Aha, chyba już kapuję. Chyba już kapuję. Tawerna. Dobra, czekajcie. Kupić ach, chronik, sprawiedliwość. Aha. Już wiem na czym skończyliśmy. Aha. Teraz idziemy do Tebandra. Jakoś tak. Ponieważ potrzebuję trochę ludzi. On król Jorgal chyba, jestem pewien. <clears throat> Jeżeli mówię za cicho, to przepraszam. I co? Co mam powiedzieć jeszcze? O, widzimy tutaj dezerterów, ja się boję teraz do nich podejść. Mam 7 ludzi, a nie dam rady. <sighs> Ulbramb. Nie umiem tych słów wymawiać. Królestwo Swadii, Fergów, Khankhercki. To takie inne rzeczy, które umiem wymówić, ale się takie nie umiem po prostu. Nie mam do tego głowy. No dobra, potrzebuję tak jeszcze więcej ludzi, żeby pokonać przynajmniej dezerterów, a spójrzcie, jakich ja mam ludzi. A dezerterzy mogą być konni. Już mnie jeden ma, już chce mnie jeden dogonić. Wiecie, bo to jest w większości dezerterów większą ilość mamy tutaj. Naprawdę tutaj jest duża ilość dezerterów, ale są bardzo blisko siebie wsie i inne pobliskie miasta. Sumbuja. Sumbuja. Jeżeli... Grupa łowców głów. O, fajnie, patrolują coś. O kurczę. <coughs> Wydaje mi się, że będziemy musieli chyba się z nimi zmierzyć. Z dezerterami. I będzie chyba tak będziemy musieli tak ciągle się mierzyć z nimi. Ale zobaczymy. Aha, dobrze. Nie, nie, nie. A właśnie. Futro. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale do czego ono służy. Powiedzcie mi. Napiszcie mi w komentarzach. Wyślijcie mi wiadomości. Nie wiem. Czego nie mogę.
Fencing. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Królestwo Swadi. Rivender. Kurczę. Teraz noc. Dobra. Rifadin. Rivender. Ja mówię na to Rivender. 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 Jakoś tak. O, i dobrze. Przenocujmy tutaj. <clears throat> Ponieważ nie chcę się trafić na wroga, znaczy dezerterów, a boję się ich spotkać. Nie chcę naprawdę ich spotkać w ogóle. I to jest dla mnie trudną rzeczą. Czekajcie. Sprawdzę coś mapę. Aha, czyli tu mamy Rivender. Nieważne. Przejdziemy tędy. Zbierzemy tutaj troszkę ludzi może i do Rifahek. Rifahecz. Rifahecz. No dobra. Ponieważ prawdopodobnie tam jest jakaś zbroja lub jakiś ekwipunek podobno, który mógłby mi się przydać. <clears throat> A napisała do mnie jakaś taka jedna osoba. Nie wiem dokładnie jaka. Momencik, sprawdzę stoper. Dobra, 4 minuty. Z 4 minuty powinno już być od nagrywania. Myślałam, że to bandyci. Ale to są w większości dezerterzy. Na przykład tutaj mamy już trochę dezerterów. Upatrzyli się se mnie. Okej, zaatakujemy. Dlaczego atakujemy? Zobaczcie, mamy ich 14, nas jest więcej, a chodzi o to, że podszkolę ich trochę. To są normalni bandyci. I to będzie łatwiej, ale chodzi o to, że chcę może tarczę z nich jakoś uda mi się zrobić, więc jedziemy, jedźmy. Tylko najpierw spróbuję ich ostrzeliwać, bo może coś wyjdzie z tego. Coś idzie. Dupa, nie idzie. 3, 3. Ja mam takie zdanie, jeżeli nie idzie z łukiem, trzeba ich brać od razu. Nieważne jak się idzie. Ja pamiętam jak, nie wiem, ja miałem 40, może nawet mniej, rothorów kontra 60 serackich. I mówię wam, wygraliśmy. Nie lubię ataków dwuręcznych, bo one strasznie powoli idą. Ja nie mam tarczy. Szkoda. Ja kocham używać tarczę.
Dawać, jechać ich, jechać ich, dobrze. Kurde! Gin, śmierdzieć. No. To tyle chyba było z tego. Wezmę to, co mi. Nie, dziękuję. Wezmę tylko to. Wertuj. I powinienem chyba mieć już kilku takich bardziej, wiecie, podszkolonych. O, tak jak sądziłem. Jest. Ja na weteranów, ja ich wszystkich kieruję na weteranów w większości, a później będą na łuczników. Czekajcie, teraz ekwipunek. Zmienię sobie to na jednoręczną broń. Nie, na razie nie. Na razie z mniejszą ilością. Dobra, jesteśmy już tutaj. Więc co? Zrobimy taką rzecz. Zapisz jako. Zapiszemy sobie. Ja zapiszę. I jedziemy na nich. Jedziemy na nich po prostu, bo... Nie wiem, czy tak wolno, to ja jedę. Mhm. Mój plan wyszedł źle. No dobra. Czekajcie, odpoczniemy chwilkę. Obóz. Rozpocznij. Dobra, ruszajmy. O, tutaj mamy banda kłusowników. Dobrze mam. Banda korsarzy. Przepraszam. Korsarzy. Dobrze.
That's a nice head you have on your shoulders.
Napiję się z twojej czaszki. Nie boję się was. Będę walczył. Dobrze, i ja zrobię tak. Ustawię ich rząd i będę czekał. Patrzcie. Za mną. I utrzymać pozycję. No i tyle. Ja się na razie będę czekał, aż oni zrobią ładną pozycję. Ma ładna być! Ładna ma być. Oni są na razie za bardzo niedoświadczeni, więc oni będą tak coś. Muszę więcej przywódczość i ogólnie taktyka. O! Walę ich! <laughs> Skąd mi się to kojarzy? Dobra, i teraz tak. Do ataku, nie. Ja chcę ich wszystkich podszkolić. Tylko że głupio, że oni ruszają tak, patrzcie. Jeszcze, patrzcie. Cześć. O, uciekamy. O. Za mną! Za mną pójdziecie. Gdzie mi do tyłu? On się robi taki taktykę. O kurczę, nie mam. Dobra. <clears throat> Dobra, idziemy. O, tarcza, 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 tarcza. Przyda mi się tarcza. Muszę zrobić tarczę, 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 tarczę. Tarczę, tarczę, tarczę. Ja muszę zdobyć. Ale korsarze są naprawdę silni, zauważyłem. Ha! Nie, dobra, spoko.
Co mi się pomyliło. Bo korsarze są blisko weterana. Znaczy, do weterana. Są trochę się. Jechać ich! Jechać go! Dawać ziomy! Jechać go! Tego dogonię. Tylko te drzewa przeszkadzają. Dobra. Więc to chyba tyle. Oh yeah, haha. Ja będę w większości jednoręczną używał. O, 9 minut. No dobra. Korsarz. I tak. Piechur. Weteran. Dobrze. Uuu, wreszcie coś lepszego. Nareszcie, nareszcie. Lepsze budki. Broń. Ona mi się jeszcze lepsza. O, tarcza. Nareszcie tarczę mamy. Wiecie, to jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo wielka chwila. <laughs> O, topór bojowy dwuręczny. Zostawię z tego. Naprawdę może się przydać. No, powiem wam, nawet przydało się tam ich zaatakować. No ale już jest prawie 10 minut. Więc ruszamy jeszcze do <clears throat> tej wsi. No i ruszamy do Rifachek. Nie wiem, czy dobrze dalej wymawiam to. Nie wiem, co mam z tą głową. Coś, charyzma i chyba rozwinę chyba orientację, prędkość poruszania przyda mi się też. I tak, łucznictwo tutaj zwiększę sobie troszkę. Po co? Bo czasami przydadzą mi się takie bronie. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Kurczę! Ale to jest dużo. Banda korsarzy. Ach.
That's a nice head you have on your shoulders.
Więc co? Chyba się z nimi będziemy mierzyć na razie. Bo oni chyba chcą, <clears throat> znaczy są chyba chętni na walkę, więc popatrzcie, ona jest ten miecz, ja lubię, ponieważ jest jednoręczny, jest bardzo fajnie wygląda. I patrzcie, jaką końcówkę mam fajną, naprawdę fajną. Dobra, tylko gdzie oni są? Bo ja nie wiem. Momencik. Dobra. Ja ich trochę zostawię moim ludziom. No, nie ma ich dużo. Więc to ja ich załatwię, spróbuję. Skorzystałem, że będę chyba mógł zdobyć zbroję taką, jaką oni mają. Ona jest naprawdę dobra. Nie taką. Kurczę, myślałem, że załatwię tak raz, dwóch zaraz. Już ci lecę na pomoc, momencik. Spokojnie. O, już. O, już? Myślałem, że jeszcze jeden. No cóż. Szybko idzie, im szybciej, tym lepiej. Kolejny korsarz. Poni. Fergów. I weteran, dobra. Wow, naprawdę dobro mam. Choć hełm, wiecie. Ale czego wiem, to 14 ten jest lepszy. Chodzi o to, że jest lepszy. Tak.
Weteran. I teraz na harcowników muszę kilku. Chociaż kilku. Dobra. I teraz tak. Dobra.